Otwieramy wystawę pod tytułem Wtorki z Rodzinnymi, która jest wystawą wieńczącą projekt zrealizowany przez Miasto Gdynia i Agencję Rozwoju Gdyni dotyczącej firm rodzinnych. Wystawa to 20 plansz, które prezentują nasze gdyńskie firmy rodzinne. To są firmy zróżnicowane pod kątem branżowym. To są firmy, o których nagraliśmy krótkometrażowe filmy, które można zobaczyć na playliście na YouTubie. I te firmy charakteryzują się tym, że nie wstydzą się przyznawać do tego, że są rodzinne, a nawet swoją rodzinność traktują jako duży bonus. Biznes rodzinny jest istotny dla miasta, dlatego że to jest biznes zakorzeniony w mieście. To są często tradycje rodzinne, które są przekazywane z pokolenia na pokolenie i te firmy są takimi firmami lojalnymi. One są zawsze związane z miastem. Planujemy na przyszły rok kolejną edycję takich filmów. Myślę, że również pojawi się wystawa i albumy.
To niezwykle ciekawa inicjatywa. Bardzo mi się spodobała. Tym bardziej, że dotyczy firm rodzinnych, które mieszkają, pracują w Gdyni. Niezwykle cenna to inicjatywa i bardzo, bardzo, powtarzam jeszcze raz, bardzo mi się to podoba.
Dla mnie najważniejsze jest zaufanie. Tak? Jeżeli robi się wspólny biznes z rodziną, no to odpada nam kwestia tego, żeby się pilnować nawzajem. Także mamy do siebie pełne zaufanie. Nawet naszego jeszcze jednego wspólnika traktujemy praktycznie jak rodzinę, więc to jest ta wartość dodana. Tak? Możemy mieć oparcie, możemy współpracować, nie skupiać się na pracy.
Jest to bardziej, że tak powiem, skupione na człowieku, a nie tylko na takiej, powiedziałbym, zimnej kalkulacji. Tak? Czyli to jest takie, że tak powiem, takie swoiste win-win, tak? Połączenie dwóch takich elementów, które powodują, że to wszystko się potem napędza dużo bardziej, tak? Mówię, nie są to biznesy korporacyjne, że tak to nazwę, tak? To chciałem tutaj podkreślić, tylko właśnie biznesy, które gdzieś są te uczucia też, tak, jakby w jakiś sposób no, traktowanie przez zarząd, przez szefostwo pozostałych osób, członków tej firmy jak no, swojej rodziny, tak? Takie miasto jak Gdynia, fajnie, że promuje takie inicjatywy, bo jednak jakby nie patrzeć, tego typu firmy są solą tej ziemi.